Dzień dobry, dzień dobry wszystkim. W myśl zasady uśmiechnij się do świata, a świat uśmiechnie się do ciebie, dzisiaj wpadam do Was, żeby podzielić się moją dobrą energią, na której fruwam już dobrych kilka dni. I mam nadzieję, że jak Wam ją prześlę, to ona wróci do mnie podwojona. Witam, witam Was bardzo serdecznie. Chciałam powiedzieć kilka słów, podzielić się tym, co się ostatnio u mnie dzieje. Do wszystkich czytelników bloga, do wszystkich moich znajomych na Facebooku, do wszystkich obecnych i przyszłych czytelników mam kilka ciepłych i serdecznych słów. Wczoraj odbyła się premiera książki Uśpione niebo. Powiem Wam, że wydałam już 7 książek, to jest moja 8. książka i tak naprawdę teraz dopiero czuję, co to są za emocje. Jestem niesamowicie wdzięczna losowi, że postawił na mojej drodze wydawnictwo Million. Mysłowickie wydawnictwo, które praktycznie mam za miedzą. A ja daleko szukałam, ale zazwyczaj to tak jest, że kto daleko szuka, ten blisko znajduje. Jestem ogromnie, ogromnie wdzięczna, że nasze drogi się skrzyżowały. I to, co wczoraj działo się na Facebooku, to, co działo się we mnie, to jest chyba nie do opowiedzenia. Nie mam jeszcze papierowej książki, nie mam jeszcze papierowej wersji, ale jak wiecie, od wczoraj jest już dostępny e-book. I wiem, że już kilka osób go zakupiło, może jest nawet w trakcie czytania. Jestem naprawdę ciekawa pierwszych wrażeń, pierwszych opinii po przeczytaniu tej książki. Mam nadzieję, że się podzielicie. Co ja jeszcze chciałam powiedzieć? No i tak właśnie teraz dopiero widzę, jak wygląda promocja książki. Mam nadzieję, że spotkania z czytelnikami jakieś tam będą miały szansę się odbyć, bo książka aż prosi się o to, aby o niej podyskutować. Więc taką nadzieję żywię. Jak tylko się książka ukaże, to przypomnę się wszystkim moim zaprzyjaźnionym bibliotekom i z chęcią je wszystkie odwiedzę. Co jeszcze chciałam powiedzieć? Jak zaczniecie czytać książkę, pewnie będziecie się bardzo dziwili, dlaczego jej akcja dzieje się w większości nad Bugiem.
Stąd też patronat medialny Stowarzyszenia Miłośników Świerż i Ziemi Świerżowskiej, którego mam zaszczyt być honorowym członkiem. Akcja dzieje się nad Bugiem, ponieważ moje książki, które do tej pory wydałam, pozwoliły mi zwiedzić sporą część naszego kraju i znalazłam się też aż tam, na ukraińskiej granicy. Tam poznałam całkiem inny świat, tam poznałam serdeczność i ciepło ludzi, czego naprawdę jest już teraz coraz mniej. Tam zakochałam się w widokach, w ludziach tam mieszkających i za każdym razem, mimo że podróż była bardzo długa i bardzo męcząca, wracałam tam jak do swojego drugiego domu i zaczynając pisanie książki 6 lat temu, jeszcze tam jeździłam. Jeździłam tam na spotkania autorskie, jeździłam tam jako refleksolog, o tym też się dowiecie w książce. I za każdym razem tam wracałam jak do domu. I zaczynając pisać książkę Uśpione niebo, już wiedziałam 6 lat temu, że moja bohaterka się tam znajdzie. I chciałam Wam powiedzieć, że kiedy będziecie planowali podróże, to wybierzcie się nad Bug, bo naprawdę warto. Mam nadzieję, że też z okazji wydania tej książki będzie mi dane znowu tam pojechać i odwiedzić ludzi, których tam poznałam. Pozdrawiam wszystkich mieszkańców Dorohuska i Świerż przy okazji. No bo troszkę dziwne, tak? Ja, rodowita Ślązaczka, nagle tutaj akcję książki prowadzę nad Bugiem, ale to się wszystko w książce wyjaśni. Co jeszcze chciałam powiedzieć? No czekamy, czekamy na książkę i kiedy już będę miała jej papierową wersję, na pewno znowu się tutaj Wam pokażę. Jedyne, co mi teraz przychodzi do głowy od wczoraj, to praktycznie słowo dziękuję i to pisane takimi olbrzymimi literami, więc wczoraj dziękowałam już, dzisiaj będę dalej dziękowała i podziękowaniem nie będzie końca. Myślę, że ktoś kiedyś powiedział, że jeżeli jedyną modlitwą, którą odmawiasz, jest słowo dziękuję, to wystarczy. Więc ja dziękuję cały czas i bez przerwy dziękuję wszystkim, wszystkim, którzy się przyczynili do powstania tej książki. Dziękuję mojemu mężowi za to, że cały czas we mnie wierzy. Dziękuję wydawnictwu, dziękuję wszystkim, którzy pomogli mi na zrzutce finansowo. Dziękuję wszystkim za wszystkie dobre słowa, które padły w moim kierunku, za wsparcie, za serdeczność. Ach, dziękować to jeszcze będę przez pół roku, <laughs> więc już nie będę Was zanudzać tymi podziękowaniami. Chciałam Wam życzyć, żeby ta lektura wzbudziła w Was same dobre uczucia. Ja wiem, że kto będzie szukał, ten znajdzie i pewnie będzie niejedna osoba, która może znajdzie ze dwa, trzy wyrazy, których się uczepi i powie: ha, nie mówiłam. Będzie i tak. Tak jak napisałam, że życzę, żeby każdy znalazł w niej to, czego szuka. No i tym optymistycznym akcentem kończę dzisiejsze spotkanie z Wami i mam nadzieję, że wkrótce się zobaczymy już z książką w ręce. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie i dziękuję, że jesteście.